Żeby zrobić rząd półsłupków, potrzebujesz najpierw łańcuszka początkowego długości odpowiadającej szerokości Twojej robótki, plus jedno oczko, które będzie na odwrócenie rzędu. Jak przerabiamy rząd półsłupków? Tradycyjnie robi się to tak, że wbijasz w raz drugie oczko łańcuszka szydełko, owijasz włóczkę na szydełku, przeciągasz przez pętelkę, w ten sposób masz dwie pętelki na szydełku, następnie owijasz znów włóczkę na szydełku i przeciągasz przez obie pętelki. I powtarzamy tę czynność przez każde pozostałe oczko łańcuszka. Ale ja robię to w ten sposób, że z tyłu łańcuszka mamy takie dodatkowe pętelki i ja wybijam oczko, przeważnie kiedy szydełkuję grubszą włóczką. Zaraz pokażę Ci dlaczego. Tutaj wbijam szydełko, przeciągam nitkę, znowu owijam włóczkę wokół szydełka i przeciągam, tak? Robię to pod każdą następną pętelką. Wbijam, przeciągam, nawijam, przeciągam przez oba. Tutaj wbijam, przeciągam, nawijam i przez oba oczka. Powtarzam czynność dalej. Staram się nie naciągać robótki, bo będzie zniekształcona. Dzięki temu na dole zostaje mi piękny łańcuszek. Teraz na odwrócenie rzędu muszę zrobić jedno dodatkowe oczko. Odwracam, wbijam szydełko w pierwsze oczko, owijam nić, przeciągam, owijam nić i przeciągam przez oba oczka. Powtarzam tą czynność aż do skończenia rzędu.
W ten sposób zyskaliśmy dwa rzędy półsłupków. Jeżeli chcemy kontynuować robótkę, oczywiście znów robimy jedno oczko na zakończenie rzędu, odwracamy i powtarzamy cały czas te same czynności.